Tym razem przychodzi pani lat 50 z bólem barku oraz zamrożonym barkiem, tak? Czyli z ograniczoną ruchomością w tym barku. Poinformowała, co się tam dokładnie dzieje. No więc fizjoterapeuta automatycznie wziął się za pracę manualną w obrębie barku, żeby popracować tam nad jak najszybszym przywróceniem mobilności. Teoretycznie spoko, ale niestety zapomniał on zebrać obszerniejszy wywiad, zapomniał sprawdzić przez diagnostykę funkcjonalną, no bo przecież już miał diagnozę, zamrożony bark, no to trzeba tutaj zająć się pracą manualną i będziemy sobie działać, on się stopniowo będzie odmrażał, wdrożymy też potem jakieś ćwiczenia. Jakiś pomysł na to był, ale nie było to poprzedzone niestety odpowiednim wywiadem i diagnostyką funkcjonalną, co skutkowało tym, że z tygodnia na tydzień w zasadzie kompletnie nic się nie zmieniało. Raz było lepiej, raz było gorzej, ale wciąż nie było poprawy i pani po prostu zrezygnowała, bo nie widziała efektu, więc poszła szukać dalej rozwiązań, a nie miała już po prostu funduszy na kolejne terapie. No więc zastanówmy się teraz, gdzie mogła być przyczyna. No więc u następnego człowieka, z którym się skonsultowała, okazało się, że pani miała bliznę na brzuchu, a w zasadzie to dwie, bo jedna była po zabiegu na narządach rodnych, a druga była jeszcze z dzieciństwa po wyrostku. Dodatkowo było jeszcze jakieś uszkodzenie kolana, w związku z czym ten terapeuta wziął się za sprawdzenie też tych miejsc i kiedy popracował nad bliznami, to nagle nastąpiło poprawa o 80%. Czyli nagle ta mobilność sama podskoczyła. Mega efekt, tak? Tylko dlatego, że przeszedł dobrze przez te pierwsze etapy wywiadu oraz diagnostyki funkcjonalnej.